Telewizja Skawina.
To pierwszy pański udział w Biegu Niepodległości w Skawinie.
Nie, drugi. Drugi raz.
Jak pan ocenia to wydarzenie?
Bardzo fajnie, bardzo fajna rzecz, aczkolwiek ciężka, bo, bo jest to górski bieg. Trzeba walczyć.
Jaki czas dzisiaj przewidziany?
O, chciałbym poprawić ten, który miałem w tamtym roku, ale, ale wątpię, bo lata lecą.
To życzymy powodzenia i widzimy się na mecie. Zapraszamy do naszego stanowiska.
Dziękuję bardzo.
Bieg Niepodległości to dla Skawiny i Mogilan ogromna szansa promocyjna. Jak pan przewodniczący ocenia to wydarzenie ubiegłoroczne i te, tegoroczne?
To znaczy powiedziałbym rzeczywiście doskonały pomysł. Jest to możliwość nie tylko promowania gminy Skawina i gminy Mogilany, ale również mówimy o tym, o współpracy między gminami. I myślę, że, że gmina Skawina i gmina Mogilany mają rzeczywiście wiele wspólnego i jest to jeden z elementów, który je łączy.
Skawiniacy dziś na podium?
Mam taką nadzieję, tym, tym, tym bardziej, że, że oczywiście będę uczestniczył również i mam nadzieję aktywnie w, tym razem w rozdaniu, w rozdaniu nagród i, i, i załóżmy nagroda, czyli w postaci medalu zawiesienie na, na szyi jednego skawinianina.
Jaki czas?
Około trzydzieści pięć minut, jeszcze dokładnie nie wiem. Dopiero odpalę komórkę i będę mógł zobaczyć miejsce w klasyfikacji i czas.
Dyrektor biblioteki w Dobczycach na podium w Mogilanach?
Raczej nie, chyba że w klasyfikacji bibliotekarzy.
Dużo nas.
Nie widziałem za dużo, ale, ale myślę, że ludzie kultury też biegają i to, to cieszy, że mimo obowiązków, zresztą każdy w ogóle, kto znajduje czas na ruch, jest godny podziwu w tym zabieganym świecie.
Jako biblioteka w Dobczycach promujecie zdrowy, sportowy tryb życia.
Tak, jesteśmy partnerem zazwyczaj Biegu Dobczyckiego. Ostatnio również zakupiliśmy około dwudziestu książek o tematyce biegowej. Włączamy się w życie również sportowe. Jak to ktoś powiedział, że bieganie i czytanie to najważniejsze rzeczy w życiu, które można robić.
Bardzo dziękuję i serdecznie gratuluję udziału.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie witam wszystkich uczestników. Oczywiście przede wszystkim im chciałem podziękować, bo bez nich ta impreza nie miałaby w ogóle racji bytu. Wszystkim, którzy do nas przyjechali do Skawiny i do Mogilan. Chciałem podziękować przede wszystkim członkom klubu sportowego Jedynka, który był organizatorem, współorganizatorom, gminie Skawina, gminie Mogilany, Centrum Kultury i Sportu, pracownikom wszystkim oraz za ich zaangażowanie.
Telewizja Skawina. Blisko Ciebie i Twoich spraw.